Cześć, z tej strony Ania Dąbrowska z bloga pani od chemii kropka p l. Dziś chciałabym pokazać Ci pewien trik na zadania ze stechiometrii, konkretnie na najtrudniejszy chyba typ zadań ze stechiometrii, czyli taki typ, gdzie mamy dwie reakcje biegnące równolegle. Jest to trik, który pozwala to zadanie rozwiązać w dużo prostszy sposób, łatwiejszy, no i taki, który wręcz nie wymaga za dużo myślenia, tylko trzeba zastosować pewien konkretny algorytm. Przy okazji powiem, że trwa właśnie promocja na mój kurs maturalny online, gdzie właśnie taki bonus dostajesz w gratisie, no jak to bonus. Jest to taki właśnie zebrany zbiór zadań ze stechiometrii, które pojawiają się na maturze, posegregowane, posortowane według konkretnych typów. Pokazuję Ci tutaj, w jaki sposób każde zadanie rozpoznać, no i najważniejsze, jak je rozwiązać. Czyli masz tutaj krok po kroku pokazane właśnie, w jaki sposób podejść do każdego zadania. Może pokażę tutaj fragment. O właśnie, to jest ten typ zadania, który będziemy dzisiaj omawiać, ale oczywiście masz ich tutaj więcej i to jest właśnie tak pokazane, gdzie masz krok po kroku pokazane, co trzeba zrobić, żeby takie zadanie rozwiązać bez problemu. To dostają osoby, które dołączą do kursu do osiemnastego stycznia włącznie i od razu powiem, bo o to też często pytacie, że bonusy są niedostępne poza kursem. Zależy nam na tym, żeby nasi kursanci dostawali właśnie to, co najlepsze. No dobra, ale Wy macie dzisiaj jeden z tych trików zupełnie za darmo i zrobimy go na konkretnym przykładzie. Jest to zadanie na mączkę dolomitową, którego szukacie bardzo, bardzo, bardzo często w internecie. No i też sama odpowiedź z klucza jest taka, że nawet jak się ją widzi, to nie za bardzo wiadomo, o co chodzi i tutaj masę dostaję pytań regularnie. To jest takie zadanie hit. Dlatego my właśnie na tym zadaniu rozwiążemy, właśnie to zadanie rozwiążemy tym nowym sposobem, no i zobaczycie sami, że jest on dużo, dużo prostszy. Zacznijmy od przeczytania polecenia, bo jednak dobrze wiedzieć, co liczymy. Mączka dolomitowa to produkt, którego głównymi składnikami są węglan wapnia i węglan magnezu. Próbkę mączki dolomitowej o masie dziesięć gramów, zawierającej jeden procent zanieczyszczeń, poddano działaniu kwasu solnego, którego użyto w nadmiarze. W reakcjach przebiegających zgodnie z równaniami, które widzimy poniżej, wydzieliło się dwa przecinek cztery decymetra tlen-, sześciennego tlenku węgla cztery. Objętość gazu zmierzono w warunkach normalnych. Oblicz zawartość procentową w procentach masowych węglanu wapnia w badanej mączce dolomitowej. Przyjmij, że zanieczyszczenia nie brały udziału w reakcji z kwasem solnym. Ok, no to lecimy z tym zadaniem. Tak jak powiedziałam, trik, o którym, yy, trik, który dzisiaj chcę Ci pokazać, dotyczy właśnie tego typu zadań, gdzie mamy dwa równania reakcji. Właśnie po tym je poznasz. To jest najbardziej charakterystyczna rzecz. No i dodatkowo możesz jeszcze zwrócić uwagę, że w tych równaniach będziemy mieli wspólny produkt i wspólny substrat. W tym przypadku wspólnym substratem jest kwas solny, a wspólnym produktem tlenek węgla cztery, chociaż oczywiście tutaj jeszcze woda też się pojawia, ale ten tlenek węgla cztery jest dla nas bardziej interesujący, dlatego że mamy tutaj dane, które go dotyczą i to już nam wskazuje, że prawdopodobnie będziemy musieli z niego skorzystać.
Zaczynamy od pierwszego równania. Pierwsze równanie jest bardzo proste, bo musimy po prostu zaznaczyć dwa, dwie niewiadome, x i y. Tylko tyle, nic więcej. Które to muszą być niewiadome? Te, o których mówi nam zadanie, to znaczy te, do których już podano nam jakieś dane. Te dane nie muszą być bezpośrednio do każdego z tych reagentów. Może to być na przykład informacja o mieszaninie reagentów albo o sumie jakiejś objętości, sumie mas. Wszystkie rzeczy, które właśnie w jakąś liczbę przedstawiają, będą dla nas wskazówką. I tutaj widzisz, że w pierwszym już pierwszym, pierwszą daną, która się pojawiła, jest informacja o masie dziesięciu gramów, więc warto by się było teraz zastanowić, czego ta masa dotyczy i co konkretnie możemy z tego wyciągnąć. Masa, o której mowa, to tak naprawdę masa węglanu magnezu oraz y, węglanu wapnia razem, ale jeszcze dodatkowo widzimy, że mamy tam jeden procent zanieczyszczeń. Dlatego te zanieczyszczenia od razu sobie odliczmy, żeby one nam nie psuły dalszych obliczeń. I zrobimy to bardzo prosto, to będzie bardzo prosta proporcja, ponieważ mamy dziesięć gramów masy całej próbki i to jest nasze sto procent, no bo sto procent próbki, a jeden procent to to właśnie jakieś zanieczyszczenia, czyli to będzie x, no to x bardzo prosto obliczymy, że jest to zero przecinek jedna dziesiąta grama. Natomiast później, żeby obliczyć masę całej próbki, czyli to będzie masa C A C O trzy plus masa, może o tak w ten sposób, masa M G C O trzy to jest dziesięć gramów minus zero przecinek jedna dziesiąta grama, czyli mamy tutaj dziewięć przecinek dziewięć dziesiątych grama. Można by to było oczywiście zrobić od razu w jednej proporcji, ale żeby łatwiej nam się liczyło, to zapisałam to właśnie w taki sposób. Czyli już wiemy, że ta masa dwóch węglanów to jest dziewięć przecinek dziewięć. I teraz skoro wiemy, że masa dotyczy dwóch węglanów, to w pierwszym równaniu właśnie węglan będzie tym x-em, będzie jedną z tych danych. Bo zwróć uwagę, mimo tego, że tutaj mamy sumę tych mas, czyli jest to masa węglanu jednego i drugiego, to tak naprawdę my możemy się w pierwszym równaniu odwołać tylko do jednego z nich. Dlatego tutaj po prostu zaznaczam sobie to jako x. Na razie nie musisz specjalnie nawet się zastanawiać, dlaczego akurat ten i jest x-em, a nie dlaczego nie zapisujemy tego w jakiś inny sposób, bo tu wszystko za chwilkę się wyjaśni. Czyli tutaj mamy x, a druga dana, którą gdzieś tam w zadaniu mamy, to jest dwa przecinek cztery i jest to informacja, która dotyczy tlenku węgla cztery. Więc znowu, ponieważ mamy ten drugi reagent, o którym jakąś informację nam już tutaj powiedziano, no to zapiszemy sobie właśnie tutaj y przy tlenku węgla cztery. I to jest pierwsza część. Teraz w drugiej części W drugim równaniu zapiszemy bardzo podobnie też wszystkie dane, ale wykorzystując właśnie x i y z pierwszego równania oraz informacje zawarte w tekście. Czyli skoro widzimy, że masa wszystkich węglanów to jest dziewięć przecinek dziewięć grama, bo to policzyliśmy sobie przed chwilą, no to w takim razie masa całe, całej próbki minus masa węglanu wapnia musiałaby nam dać masę węglanu magnezu, prawda? No bo już tylko z tych dwóch reagentów, z tych dwóch właśnie substratów składa się próbka. W związku z tym mogę zapisać, że masa M G C O trzy jest równa dziewięć przecinek dziewięć minus x. I tutaj już od razu widzimy, że x to jest masa C A C O trzy. Ja sobie to tutaj zapiszę, żeby mi nie umknęło później, czym ten x i y jest. I dokładnie tak samo robimy w drugim przypadku. Skoro całość tlenku węgla cztery, która się wydzieliła w tej reakcji, to dwa przecinek cztery decymetra sześciennego, no to dwa przecinek cztery minus dwa przecinek cztery minus y to musi być objętość C O dwa z drugiej reakcji. Czyli y ten pierwszy to będzie nasza objętość C O dwa, ale pochodząca z pierwszej reakcji, a w drugiej mamy pochodzącą z drugiej reakcji. No i teraz mamy tutaj taki już początek właśnie cał-, całych wszystkich obliczeń, ale jeszcze do tego musimy dodać drugą część wynikającą z samego równania reakcji. Bo tak jak w każdym zadaniu ze stechiometrii mamy zawsze dwie dane. Mamy dane z zadania i dane z równania. Na tej podstawie układamy równanie, które obliczamy. Tutaj będzie podobnie, tylko że ponieważ mamy dwa równania reakcji, to również powstanie nam układ równań, z którego będziemy musieli skorzystać. Więc teraz te wszystkie dane sobie tutaj ułożymy. Tutaj będziemy mieli równanie numer jeden, tutaj równanie numer dwa i na tej podstawie będziemy sobie teraz opisywać wszystko. Ja może nie będę jeszcze przesuwać ekranu, żebym też widziała dokładnie te zapiski i Wy zresztą też, więc sobie tutaj to odznaczę jako drugą część. I teraz tak, z pierwszego równania co widzimy? Widzimy, że mamy x i ponieważ jest to masa, no to będzie to wyrażone w gramach. A oprócz tego widzimy tutaj y. No i teraz musimy te same, y jest oczywiście objętością, czyli decymetry sześcienne. I teraz musimy dokładnie tę samą informację zapisać poniżej, właśnie wykorzystując dane z samego równania reakcji. Ponieważ w pierwszym równaniu mamy C A C O trzy, a X jest wyrażony w gramach, bo jest to masa, możemy sobie tutaj zapisać, że tutaj mamy gramy, tutaj mamy decymetry sześcienne. To wynika z tego, co już zapisaliśmy wyżej, ale po prostu zapisuję to jeszcze raz. No to teraz te same informacje odczytujemy sobie z równania. No i widzimy, że w, w przypadku C A C O trzy mamy jeden mol y, takiego reagentu, więc obliczymy masę jednego mola y, takiej substancji. I będzie to czterdzieści, bo jest to masa molowa wapnia, plus dwanaście, bo jest to masa molowa węgla, plus trzy razy trzy razy szesnaście, bo jest to masa tlenu. Masa oczywiście molowa. No i teraz możemy sobie to policzyć, że jest to pięćdziesiąt dwa plus trzy razy szesnaście, czyli dwanaście, osiemnaście plus trzydzieści, czyli czterdzieści osiem. I to nam daje równo sto. Oczywiście w gramach, bo ta informacja nam jest potrzebna. Teraz taka ważna informacja, jeżeli liczycie coś w tym stylu, to znaczy właśnie tak jak ja, skrótowo, czyli bez jednostek, to bardzo ważne jest, żeby na końcu jednostkę sobie zapisać w nawiasie. Jeżeli liczylibyśmy właśnie jeden, czterdzieści gramów na mol plus dwanaście gramów na mol plus trzy razy szesnaście gramów na mol, to pamiętaj, że później te mole nie mogą nam zniknąć tak po prostu, tylko musielibyśmy to pomnożyć razy jeden mol. Więc tutaj obie wersje są poprawne, tylko że musisz się zdecydować na jedną, a nie możesz sobie zrobić takiego miksa dwóch, dwóch metod. Więc tutaj już jedną rzecz mamy i bardzo podobnie robimy w przypadku tlenku węgla cztery, ponieważ tlenku węgla cztery mamy tutaj też jeden mol, w związku z tym będzie to jeden mol razy objętość molowa gazu, czyli dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetry sześcienne na mol. W związku z tym będziemy tutaj mieli dwadzieścia dwa przecinek cztery i to dotyczy decymetrów sześciennych. Z tego stworzył nam się taki układ równań. Mogę zapisać, że y, oczywiście sobie tutaj mnożymy to na krzyż, czyli x razy dwadzieścia dwa i cztery, ja sobie to od razu zapiszę jako dwadzieścia dwa i cztery x, to się równa sto, sto y. I to jest pierwsza część właśnie równania. Teraz, czy w zasadzie układu równań, bo równanie jest to pełne. Teraz zrobimy to samo dla drugiej reakcji i tutaj mamy tak, dziewięć i dziewięć minus y, dziewięć przecinek dziewięć minus, y, minus x, przepraszam, nie minus y. To jest oczywiście jako całość traktowane, a po drugiej stronie mamy dwa przecinek cztery minus y, czyli mamy dwa przecinek cztery minus y. Nie trzeba tego zaznaczać w nawiasie, ale ja to <laughs> zapisałam w ten sposób, żeby było wiadomo, że my mnożymy przez całość, a nie tylko przez pierwszy wyraz w tym ciągu. W związku z tym teraz musimy odczytać te same informacje właśnie z równania. I znowu robimy to samo. W przypadku M G C O trzy mamy jeden mol, bo nie mamy tutaj żadnego współczynnika stechiometrycznego, no to liczymy. Jest to dwadzieścia cztery plus dwanaście plus trzy razy szesnaście, czyli mamy dokładnie taką samą sytuację, że mamy trzydzieści sześć plus czterdzieści osiem i to się równa siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery. Tu oczywiście znowu możemy sobie zapisać, że chodzi o gramy.
Natomiast w drugim przypadku również mamy jeden mol tlenku węgla cztery, więc znowu ta sama sytuacja co wcześniej, dwadzieścia dwa przecinek cztery. No i można sobie tutaj zapisać w nawiasie, że chodzi o decymetry sześcienne. Znowu robimy to samo co wyżej, czyli zapisujemy sobie tutaj równanie, mnożąc na krzyż, czyli dziewięć przecinek dziewięć możemy w ten sposób zapisać, dziewięć dziewięć minus x razy dwadzieścia dwa i cztery to się równa osiemdziesiąt cztery razy dwa przecinek cztery minus y. To możemy sobie od razu wymnożyć, żeby mieć taką bardziej przystępną formę tego równania, czyli mamy dziewięć przecinek dziewięć razy dwadzieścia dwa i cztery, to nam daje dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć minus dwadzieścia dwa i cztery dziesiąte x. Natomiast po prawej stronie mamy osiemdziesiąt cztery razy dwa przecinek cztery, czyli jest to dwieście jeden przecinek sześć minus, yy, minus osiemdziesiąt cztery y. Bardzo prosta rzecz. No i teraz I teraz lecimy dalej. Układamy sobie z tego układ równań, czyli możemy sobie zapisać, może przepiszmy to jeszcze raz, żeby było bardzo wyraźnie zapisane, co się dzieje po kolei. Ja tu sobie odznaczę i tutaj też zaznaczę, że to jest druga część tego zadania. No i lecimy dalej. Dalej mamy sytuację taką, że zrobił nam się układ równań dwadzieścia dwa przecinek cztery x to się równa sto y, a tutaj dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć minus dwadzieścia dwa przecinek cztery x to się równa dwieście jeden przecinek sześć minus osiemdziesiąt cztery y. To jest oczywiście układ równań. Troszkę go nieładnie napisałam, bo powinny być znaki równości jeden pod drugim, ale wybaczymy sobie to. No i teraz y, po prostu trzeba to rozwiązać. Y, ja rozwiążę to taką metodą, że y, najpierw zapiszę sobie, ile jest równy x, tak żeby tutaj już mieć y, łatwą, y, właśnie y, taką łatwiejszą sytuację. Ja może tutaj zaznaczę, że to jest właśnie z tego równania, czyli będziemy mieli x równa się sto y przez dwadzieścia dwa i cztery i sobie to od razu podzielimy, czyli sto przez dwadzieścia dwa i cztery to jest cztery czterdzieści sześć. Myślę, że takie zaokrąglenie wystarczy. Te dwa miejsca po przecinku zawsze są takie bezpieczne. Jedno miejsce po przecinku mogłoby być za mało, choć tutaj myślę, że dużo by nie zmieniło. Tu oczywiście y. No i teraz tę daną wprowadzam do drugiego równania, czyli dwieście, dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć minus dwadzieścia dwa przecinek cztery. Za x wprowadzam to, co przed chwilą sobie tutaj wyliczyliśmy, czyli cztery Yy, czyli razy cztery przecinek czterdzieści sześć y to się równa dwieście jeden przecinek sześć minus osiemdziesiąt cztery y. No i teraz musimy to wszystko przeliczyć. Ja już sobie może tutaj po drodze zrobię to mnożenie, bo przyznam szczerze, nie chce mi się <laughs> tyle razy tego pisać, ale oczywiście najlepiej by było cały czas to przepisywać. Czyli mamy dwadzieścia dwa przecinek cztery razy cztery przecinek czterdzieści sześć to jest dziewięć, dziewięć i dziewięć, dziewięćset cztery, więc to już sobie zaokrąglę. Tu oczywiście y, czyli możemy zapisać, że dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć minus dziewięć, dziewięć i dziewięć y to się równa dwieście jeden przecinek sześć minus osiemdziesiąt cztery y. Teraz niewiadome na lewą, wiadome na prawą, czyli y, mamy tutaj sytuację, gdzie minus dziewięć, dziewięć y, i dziewięć, <laughs> bym zapomniała o tej dziewiątce, y, plus osiemdziesiąt cztery y to się równa dwieście jeden przecinek sześć minus dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć. No i teraz obliczamy to i wyliczamy sobie y, czyli mm, znowu muszę tutaj sobie podzielić to na drugą, na drugą <laughs> część, żeby nam się nie pomyliło. Czyli mamy sytuację, gdzie dziewięć, dziewięć i dziewięć minus osiemdziesiąt cztery to nam daje minus piętnaście przecinek dziewięć y, a po prawej stronie mamy dwieście jeden przecinek sześć minus dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć i to nam daje dwadzieścia przecinek szesnaście, oczywiście z minusem. I teraz dzielimy obie strony równania przez minus piętnaście przecinek dziewięć, to sobie wezmę w nawias, czyli y równa się podzielić na piętnaście przecinek dziewięć, to nam daje jeden przecinek, powiedzmy dwadzieścia siedem. jeden przecinek dwadzieścia siedem, czyli z tego możemy jeszcze obliczyć x, a x jest równy cztery przecinek czterdzieści sześć razy jeden przecinek dwadzieścia siedem, czyli to się równa, policzmy sobie od razu, O, już wyłączyłam kalkulator, ale włączę go jeszcze raz. jeden przecinek dwadzieścia siedem razy cztery czterdzieści sześć to nam daje pięć przecinek sześćdziesiąt sześć. Mamy tutaj pięć sześćset sześćdziesiąt cztery, ale to sobie zaokrąglimy do dwóch miejsc po przecinku. To oczywiście są decymetry sześcienne, tak jak zaznaczyliśmy wcześniej, a to są gramy. No i teraz wracamy do polecenia. Zobaczcie, że tutaj w ogóle nie było żadnego myślenia. Ja po prostu stworzyłam układ równań i musiałam go rozwiązać. I dopiero teraz tak naprawdę wracam do polecenia, żeby zobaczyć, co ja konkretnie miałam tam policzyć. A policzyć miałam zawartość procentową węglanu wapnia w badanej mączce dolomitowej.
Przyjmujemy oczywiście, że zanieczyszczenia nie brały udziału w reakcji z kwasem solnym, ale to jest w zasadzie oczywista rzecz, bo zawsze tak robimy, w przypadku zadań maturalnych oczywiście. No i teraz wystarczy, wystarczy zastosować właśnie te informacje, które mieliśmy wcześniej. Możemy sobie policzyć, że właśnie my tu mieliśmy policzyć zawartość procentową węglanu wapnia, a X, który obliczyliśmy, czyli tutaj, jest dokładnie właśnie objętością węglanu wapnia, bo sobie to zapisaliśmy na samym początku. W związku z tym teraz wystarczy tylko i wyłącznie zapisać, że zawartość, może tutaj jeszcze zapiszę, zawartość procentowa C A C O trzy to jest pięć przecinek sześćdziesiąt sześć grama przez dziesięć gramów, bo to była masa całej mączki. Pamiętaj, że mimo tego, że było tam zanieczyszczenie, był tam jeden procent zanieczyszczeń, to jednak te zanieczyszczenia, mimo tego, że nie brały udziału w reakcji, były częścią mączki dolomitowej, czyli były częścią tej próbki. W związku z tym tutaj musimy uwzględnić całość, bo my chcemy zawartość ca- w całej próbce y, policzyć, więc tutaj dziesięć, a nie dziewięć i dziewięć razy sto procent, oj, tu ruszyłam, to wyszło mi takie nie wiadomo co, razy sto procent, bo oczywiście jest to y, zawartość procentowa. I teraz gramy nam się skracają, zero i zero się skraca i będzie to pięćdziesiąt sześć przecinek sześć dziesiątych procenta. I, w tym, I tym sposobem mamy tutaj już zadanie rozwiązane. Warto by było zerknąć jeszcze, czy nie mieliśmy tam jakiegoś konkretnego miejsca po przecinku zachować, ale nie mamy tutaj takiej informacji, więc to już wystarczy. Może się tak zdarzyć, że Twoja odpowiedź będzie się delikatnie różniła o jedno miejsce właśnie po przecinku, w sensie o jedną na przykład jednostkę będziesz mieć pięćdziesiąt sześć i siedem, pięćdziesiąt sześć i pięć. To jest w porządku tak długo, jeżeli masz dobrze zaokrąglone właśnie po drodze wszystkie działania. Jeżeli byłby tam błąd, no to wtedy już mógłby być lekki problem, no ale to jest zawsze kwestia taka bardzo indywidualna i trzeba indywidualnie sprawdzić każde rozwiązanie. No i tyle, jeżeli chodzi o to właśnie o ten sposób i ten typ konkretnie zadań ze stechiometrii. Jak widzisz, jest on dość prosty, dość intuicyjny, także mam nadzieję, że pomoże Ci właśnie w przygotowaniach maturalnych i trochę odczaruje tę wstrętną stechiometrię. Przypominam jeszcze raz na koniec, że trwa promocja na kurs maturalny, gdzie tego typu metody znajdziesz właśnie opisane w formie wideo do wszystkich typów zadań ze stechiometrii i nie tylko, bo również do zadań z P H, ze stężeń, wszystkiego, jakby każdego rodzaju zadania są tam opisane właśnie w takim schemacie, jak robić to krok po kroku, także serdecznie zapraszam i link oczywiście znajdziesz w opisie do tego filmu. Ja tymczasem się żegnam, ściskam mocno, trzymam kciuki za przygotowania, no i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia!